Powracają w nowej komedii. Minionki rozrabiają w kinach. Kosmetyk w żelu łagodzący problemy zmęczonych nóg. Diosminex. Szybka ulga dla nóg. Na film, który możesz obejrzeć w swoim multimedialnym domu, zaprosił sponsor Cyfrowy Polsat.
Jakie truskawy! Hej! Kim wy jesteście?
Kosmicznymi hodowcami truskawek!
Nowy, słodko-kwaśny, truskawkowy miks.
Ostatnio coraz więcej obywateli naszego kraju uprawia łomżing. Co to jest łomżing?
Oj, to jest wiele definicji chyba, ale tak jak tutaj z dziewczyną jestem, to jest taki dla nas coaching.
Na trawingu.
Łomża. Źródło świadomego łomżingu.
Zgłodniałeś? Mhm. Cadbury Riso. Ryż na mleku numer jeden w Polsce. To pyszna przekąska między posiłkami. Zgłodniałeś? Cadbury Riso. Masz ochotę na coś lekkiego? Sięgnij po nowość. Cadbury Riso Light.
Radiowa Jedynka zaprasza na kultową audycję Lato z Radiem. Słuchaj codziennie od dziewiątej, a w weekend od szesnastej baw się razem z nami na największej trasie koncertowej tego lata. Dowiedz się więcej na lato z radiem kropka p l.
Tak łatwo mieć więcej z Orange.
To naprawdę dobre zdjęcie. Sobie też mogę takie zrobić. Chcesz?
Bo na lato mamy dla Ciebie nowoczesny, wodoodporny tablet Sony Xperia Z, który nie zawiedzie Cię podczas wakacyjnych przygód.
Gdybyś się uśmiechnęła, byłoby lepsze. Ale wróć! Przecież możemy jeszcze raz spróbować.
Najnowocześniejsze tablety w ofercie Orange Free.
Tu mam nieograniczony wybór i ograniczam wydatki. Olej wielkopolski rzepakowy trzy litry za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć i proszek do prania Rex osiem kilo za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
Chłopaki!
Stop!
N D Ranek sprzątał będzie Franek.
Co to za losowanie?
A jakie ma być?
A takie. Kup wafle familijne i wyślij kod promocyjny. Co tydzień do wygrania gotówka na wakacje. Familijne. Wesoła z nas paczka.
Ale na razie ciągle jestem tutaj. Nie mogę leżeć, a nie mogę spać. Gad po betonce kamarzami stuka, tylko night, night, night. Płoną światła light. Nowy reflektor ten przeczesuje, ale światło to, jak ja dobrze znam. Nigdy nie gaśnie ktoś, zawsze obserwuje, nie wiem czy wierzę jej.
Żyje, wierzę, R M F F M.
Energizer Ultimate Lithium. Najdłużej działająca bateria na świecie w sprzęcie high-tech. Działa do jedenastu razy dłużej, dzięki temu twój aparat nigdy cię nie zawiedzie. Tylko pamiętaj, zabierz baterię na wakacje. Wymieniaj rzadziej baterię, troszcz się o środowisko. Energizer Ultimate Lithium. That's positive energy.
Tylko w Ipli, budzący dreszcz, serial Hannibal. Daj się wciągnąć w emocjonującą rozgrywkę pomiędzy dobrem a złem. Kliknij i oglądaj tylko w Ipli. Legalnie. Ipla. Największa telewizja internetowa. Wakacyjne kino Polsatu. Jutro o dwudziestej dziesięć Godzilla. Matthew Broderick i Jean Reno stawią czoło legendarnej bestii. O dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć Uniwersalny Żołnierz. Powrót. Jean-Claude Van Damme w filmie akcji. W niedzielę o dwudziestej trzykrotnie nominowany do Oscara film Patriota w roli głównej Mel Gibson. Gorące filmowe wieczory tylko w Polsacie.
Doskonały agent kontra bezwzględny gangster. Kto będzie górą?
Jeśli nie zaprowadzisz mnie do złota, wszyscy ci ludzie zginą.
Steven Seagal, mega hit. W pół do śmierci. W poniedziałek o dwudziestej pięć.
Jeśli potrafisz zagiąć palce tak, tak samo dopasuje się do ciebie pierwszy smartfon z systemem Firefox dostępny w Mix w T-Mobile.
Zginąć z ich ręki to czysta przyjemność. Red dwa w kinach.
Oto azyl. Kryjówka jak w średniowiecznym zamku.
Schronienie, a może pułapka. Jodie Foster. Azyl. We wtorek o dwudziestej dziesięć.
Premierowy, szokujący dokument.
My name's Luca Rocco Magnotta. My Italian style is, it's a real star's name. I started out by killing cats. Yet I love L O L cats. I became the kitten vacuumer.
Once you kill and taste blood,